O, jest taka jedna rzecz, której żałuję w tym roku. Odseparowałam takich toksycznych ludzi, zmądrzałam po prostu. Cześć, witajcie na moim kanale, ja jestem Roksana i w dzisiejszym odcinku podsumujemy sobie rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Odpowiemy sobie na pytania, na które będziemy odpowiadać już teraz każdego roku, tak jak widziałam między innymi na kanale Fusialki czy Julii z ekipy Czajnika. Fajnie będzie wrócić do tego filmu w przyszłym roku i zobaczyć, co się zmieniło. Gdzie mieszkam? Ja mieszkam w Krakowie, będzie to już około dziesięć lat, może dziewięć, coś takiego. Ile mam obserwujących na Instagramie, więc na ten moment mam dokładnie, sprawdzam, sprawdzam, obserwujących szesnaście tysięcy trzysta sześćdziesiąt siedem, czyli całkiem sporo, możesz tam również być, więc koniecznie wpadaj na Instagrama. Ile mam obserwujących na TikToku? Na TikToku mam trzysta czternaście i pół tysiąca obserwujących, tak. Dzisiaj to sprawdzałam, bo robiłam live'a na TikToku. Ile mam subskrybentów na YouTubie? To jest bardzo ciekawe, już sprawdzam. Dokładnie w tym momencie dwieście trzydzieści siedem tysięcy osiem subskrypcji na głównym kanale, czyli na tym, na którym widzicie też ten film. Pamiętam, że w tamtym roku w grudniu miałam około między pięćdziesiąt a sześćdziesiąt tysięcy subskrybentów, więc no trochę Was przybyło. Nie omieszkam wynagrodzić Wam to w przyszłym roku. Będą filmy, będą też nowe piosenki. To jest fajne pytanie. Jak często rozpoznają Cię widzowie? Chciałam odpowiedzieć na to pytanie, dlatego że często rozpoznają mnie widzowie i widzowie nie do końca są zwykle pewni, czy to jestem ja, czy to nie jestem ja. Niektórzy są bardziej pewni, inni mniej, ale no widzę, jak rozpoznają mnie widzowie i też jak do mnie podchodzicie, więc to jest mega, mega miłe. I czy uważam, że to jest często? Uważam, że często rozpoznają mnie widzowie, ale nie jest to jakoś takie, wiecie, aż przeszkadzające, nagminne. Jak wychodzę z domu albo jestem w większym mieście, gdzieś w centrum, to zawsze rozpoznają mnie jacyś widzowie. Bardzo się cieszę, że tak jest, podchodźcie oczywiście i e, możemy pogadać. Ja jestem straszną gadułą, więc was zagadam na pewno. Czy się zmieniłam przez ten rok? Zapisując to pytanie, chciałam zaznaczyć właśnie to w tym filmie, że uważam, że się zmieniłam przez ten rok i że się bardzo mocno rozwinęłam y, tutaj, wiecie, intelektualnie oraz psychicznie. Wycofałam te y, negatywne cechy ze swojego organizmu, y, które nie chciałam, żeby mi towarzyszyły każdego dnia. Ostatnio, tak naprawdę około dwa miesiące temu stwierdziłam, że chcę się przestać denerwować, chcę żyć spokojnie, mieć chill out, bo ja mam chill out, jak wiadomo. I gdzieś tam odseparowałam takich toksycznych ludzi, a niektóre znajomości zdystansowałam dla swojego własnego po prostu Spokoju. Czego najbardziej żałuję? O, jest taka jedna rzecz, której żałuję w tym roku. Jest jedna taka rzecz. Myślałam, że tutaj powiem, że niczego nie żałuję, wiecie, tak typowo, jak wszyscy, że wszystko gdzieś tam nas uczy. No i oczywiście nas to uczy. Każde nasze doświadczenie czegoś nas uczy. Ale jest jedna rzecz, której żałuję i po prostu zrobiłam to dlatego, że bardzo chciałam coś zrobić i gdzieś tam czas mnie gonił i nie pomyślałam wtedy i no żałuję tego w sumie, że zapłaciłam komuś z góry za wykonanie jakiejś usługi, której ta osoba nie wykonała lub nie potrafiła wykonać. Czy udało mi się osiągnąć w tym roku to, co planowałam? Oczywiście ja zawsze stawiam sobie poprzeczkę bardzo wysoko i wydaje mi się, że nie udało mi się osiągnąć tego w tym roku, co planowałam, dlatego że moja poprzeczka była powieszona mega, mega, giga wysoko. Ale jakby tak troszeczkę zejść krok niżej, można by stwierdzić, że oczywiście osiągnęłam to, co chciałam i to nawet z super rezultatami, ale ja zawsze czuję niedosyt i no nie jest to wszystko dokładnie tak, jak ja sobie to zaplanowałam, ale no nie mamy na niektóre rzeczy wpływu, więc generalnie udało mi się osiągnąć wiele, ale myślę, że nie wszystko to, co planowałam. Jaka jest moja ulubiona top piosenka? Ja mam kilka takich piosenek, które gdzieś tam towarzyszą mi przez całe życie. Mam też takie, które są w tym momencie moje ulubione. Aktualnie mam fazę trochę na piosenkę Cassie Is It You? Mam też fazę na piosenkę Travisa Garlanda Put Down Your Phone. To jest jedna z moich ulubionych jego piosenek.
Can't we post up? Just talk all I want.
Ale taką top piosenką, którą zawsze uwielbiałam, była piosenka Tapping Out.
Just second wind, here we go again. Ain't no tapping out.
Jaki był najlepszy projekt w tym roku, który zrealizowałam? W tym roku były dwa projekty piosenek. Jedna to była Jeden Cel, druga Niebo w Miami. Pomiędzy tym pojawił się też Sped Up Niebo w Miami, czy Remix Jeden Cel, to były już takie prostsze produkcje. No i generalnie cały zamysł tutaj kolaboracji chyba z Czajnikiem, właśnie i z Poczciwym Krzychem do piosenki Jeden Cel, no to taki największy projekt, no nie ma co się oszukiwać. Zdecydowanie to był największy projekt w tym roku, który gdzieś tam zorganizowałam od początku do końca i on trochę pozwolił rozwinąć mi skrzydła, dał mi nowe możliwości, ale te możliwości tak naprawdę pojawiły się tylko i wyłącznie dzięki temu, że ja sama usiadłam, zastanowiłam się, poszukałam, pogrzebałam, no i w końcu gdzieś tam Zmądrzałam, o tak, zmądrzałam po prostu. Pamiętajcie, że wszystko jest na wyciągnięcie ręki, trzeba tylko po to sięgnąć. Naprawdę. Jaki jest mój ulubiony influencer? Ostatnio to oglądam podcast z Grzyt, Rebo i Gimpera, więc tutaj trzeba przyznać chłopakom, że dobra robota, ale jakbym miała tak wymienić na starcie najlepszy influencer, który po prostu jest takim wzorem, jest naprawdę uroczy, ma fajny content, to powiedziałabym, że jest to kartonik z Gen Z. Jaka jest moja wymarzona randka? Hmm, hmm, hmm. Czy ja mam wymarzoną randkę? Myślę, że nie mam. Fajnie jakby to była jakaś randka z zaskoczenia, albo randka taka, wiecie, mm, na przykład na Islandii, spacer wśród takiej przestrzeni, spędzony przy rozmowie i termosie z ciepłą herbatą. Albo na przykład mogło być to bardziej coś takiego spontanicznego z adrenaliną. I myślę, że na przykład ja bym chciała popływać tym, taką jakby motorówką w jakimś morzu, coś takiego. To by było spoko w sumie. Co robisz, jak masz zły humor? Hmm. No, najczęściej po prostu gadam. Dużo gadam, opowiadam, to jest niekończący się story time po prostu a propos danej sytuacji, która sprawiła, że nie mam humoru. No, wszyscy i cały świat wie już, <laughs> dlaczego ja mam zły humor, więc tak, taka jestem, że ja dużo gadam. No i co? I jeszcze robię sobie coś pewnie dobrego do jedzenia albo jakąś ciepłą herbatę, tak mi się wydaje. Jaki chcesz mieć samochód? No to ja już jakiś czas temu, myślę, że z pięć lat temu, tak wiedziałam, że chciałabym mieć Nissana Navarę, czyli takiego pick-upa. I w zasadzie mi to nie przeszło. Ja jestem po prostu big, big girl i ja muszę być wyżej, <laughs> siedzieć na drodze, wszystkich widzieć. Po prostu jadę i jedzie xansana, wiecie, o co chodzi. To już na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w przyszłym roku.